Dobry dzień, z tej strony Genius. Yy, widzicie artystyczny nieład w moim pokoju. A, yy, muszę przyciszyć grę, yy, bo mikrofon mam na najmniejszą czułość. Yy, odgłosy z trybun i tak dalej. To, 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 to sobie, <laughs> to, to sobie przyciszę trochę. Yy, ustawienia gry, dźwięk, dźwiękoszczelne, wszystko tutaj. Yy, efekty menu. No jest, głośność komentarza jeden, głośność odgłosów z trybun dwa. Wyłącz krytyczny komentarz, czyli tam jeżeli ktoś gra źle, to wtedy nikt ci nie powie, że ktoś gra źle, tylko że gra. To chyba o to tam <laughs> chodzi. No. Ach. Jest, widzicie, kawosz tutaj, kubeczek w kwiatki. Wydawałoby się, że, że jest to bardzo męskie z mojej strony. E, dobra. E, a, bo miałem zrobić wyzwanie budowania składu i, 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 i ikonę. Ale szkoda mi jest zawodników tych, których mam, bo znając życie trafię ikonę jakąś nie jaką bym chciał. A jest, jest jed, tak, jest jedna karta, która mi się marzy. Jest taka karta. Ale dobra, budowanie składu. Yy, stworzymy sobie nowy skład. Jakąś hybrydę, ale chyba nim nie zagram, tylko po prostu tak. Yy, zacznij od początku. Yy, nazwę to Idylla. D, Y, Y, L, L, A. Idylla. Dobra. I jakie, jaka formacja? Ja bym dał... Y, to jest ta formacja, którą ja gram. Wow. Pięcioma obrońcami? Hmm. Ile jest tu formacji pięcioma obrońcami tej? Tu trzema obrońcami z kolei. Ja bym dał tu jako wahadełka. Yy...
O taką formacją zagramy. I zrobimy tutaj składzik. Yy... Dobra, zaczynamy od napadu. Zobaczymy, jakich mamy graczy. Jacksona to nie wezmę. Mm. To jest z angielskiej ligi kobitka, Brazylijka. England. Y, y, Anthony Griezmann. Watkinsa można dać. Mm. Bamford. Karim Benzema. Karim Benzema. Antoine Griezmann. Już mamy dwóch Francuzów. S P O. Luis Figo, Zidane. De Bruyne. Tutaj De Bruyne by się przydał. Bruno Fernandes. No pasowałby tu do składu, ale to nie o to chodzi. Kurde, nie mam tutaj takich zawodników, żeby zrobić taką hybrydkę. Chyba że z angielską ligą zhybryduję. Mm, ja bym tu dał Bruno Fernandes. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, tutaj Marco Asensio albo Salah. Marco Asensio, zaryzykujemy. Liga francuska. Mm, coś słabo to widzę. Yy, Samuel Lino, yy, Szavinga, Olympique Lyon, yy, Di Marco to by pasował, Trossard, Sadio Mane, tak, bo on jest yy, z tej samej ligi co Karim Benzema. A może tu zamiast Griezmanna bym dał C R siedem. Griezmann, C R siedem i to by pasowało, nie? Teraz mam siedem punktów zgrania. S P D. Yy, Declan Rice, mam dwóch Rice'ów. Mascherano. O, na, może grać Mascherano. Mm, hmm, hmm, hmm. Kurde. Nie będzie łatwo to zrobić. Yy, Kasemirszczak, De Paul, Ruben Neves też jest yy, z ROSHE, Saudi, S O. Tutaj paru graczy bym miał, nie? Marquinhos, Renard, ona jest kot. Kot jest Renard, bo jest wysoka. Yy, Marquinhos. No i w takim zestawieniu tu nie mam zgrania. Kurde.
Stones, Araujo, Brąz. Yy, Victor Garcia. Szybki, nie? Szybki jest. Ale La, La Liga także. Arnold. Yy, Pavard. Yy, Hakimi. Yy, Nacho Fernandez by pasował tutaj nam. Z Arabii Saudyjskiej. Musiałbym sobie kogoś tu jeszcze zakupić. Mm, hmm, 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 hmm. Grimaldo nie. Mm. Mm. Ale najprawdopodobniej nie zagram tym składem, bo w pizdę dostanę, nie? Sorry, Twitch Administrator, this is joke. Dostanę po prostu... Dostanie mi się, nie? Mm, hmm, hmm, hmm. Tu nie mam kogo dać na lewą. Acuña. Mm-mm. Nie mam kogo dać tu. O. Grimaldo, Di Marco. A jakbym dał e, Hernandeza? Już mam dwadzieścia pięć punktów zgrania. Yy, Portugal League. Hradecki. Mendy będzie tu pasował. dwadzieścia osiem punktów zgrania, proszę Państwa. Ten Fernandes tu nie pasuje w ogóle. W ogóle tu nie pasuje Fernandes. Yy, tu mam wypożyczonego Zidana. To dziewięćdziesiąt cztery, bo mam też Zidana dziewięćdziesiąt. Yy, I Zidane by tu się wklepał, bo to i Francja i tak dalej, i ikona, trzy punkty zgrania. A z Palmerem ile mam? dwadzieścia siedem. Mm, Zidana. Może dopóki kogoś nie kupię, bym dał Zidana, nie? Bo Maradona też tu pasuje, bo też ikona. Damy tego Zidana. trzydzieści jeden punktów zgrania. No jest to kiepski skład. Nie ukrywam. Yy, ma deficyty taki, taki zespół. Yy. Nie wiem, po co stworzyłem ten skład tak naprawdę. Zobaczymy, czy któryś z majorów e, doda nam tu zgranie. W ogóle ciężko jest y, dostać francuskiego menedżera. To jest francuski, ale on nic nam nie daje. Brązowy. No dobra, damy go tu. I teraz tak. Rezerwy.
Może bym dał y, wypożyczonych graczy, czy nie robić czegoś takiego? Dobra, więc tak. Y, Salah. Y, Gisy, czy jak to się tam czyta? Virgil van Dijk, mm, Bellingham, Maradona. Yy, i teraz tak. Ederson. Chyba że z włoskiej ligi bym tam kogoś dał. Ej. Declan Rice. Tu też z niemieckiej ligi Klostermann, Bamford. England mamy. Yy, I Fernandes. Tu jest tak. S O. Yy, tutaj wstawimy Rice'a. I tutaj tak. Tu będzie dwóch S P-ków. S P O, S O, yy, S P O. No dobra. <clears throat> Ja bym tu dał Bruno Fernandesza. Yy, bo mógłbym kolejny angielski skład też sknocić. Ach, ciężko się będzie tym grało. Już widzę, że ciężko by się tym grało. Mm, hmm. Formacja. Nie. Yy, zarządzanie drużyną. Zmień taktykę. Własna. Ustawienia F C. Własna może. Szeroko, krótkie podania, obrona. Wysoko. Role zawodników. Fałszywa dziewiątka, role plus plus. Renard, stoperka. Stoperka będzie Renard. Hernandez, wahadłowy ma rolę plus. Wahadłowy, rola plus. Fernandes. On nie ma roli plus, żadnej nie ma. Ja bym dał y, fałszywy boczny obrońca, żeby Marquinhosa mi tu podbijał. Po prostu bramkarz, tak? Yy, no i Zidane jeszcze może mieć. On powinien mieć rozgrywający dwa plus plusy. Wyrzuciło mnie z tego. Rozłączyło mi internety. No to ładnie. Czy teraz E A nad czymś nie pracuje? Może być tak, że nad czymś E A pracuje, nie?
No nie. Bo live'a mi nie ten. Pewnie będę musiał jeszcze raz, yy, jeszcze raz to ustawionko sobie robić. Stroje jakieś sobie zmienię, żeby było fajniej. No tak. Nie zapisało mi się. Zarządzanie drużyną. Zmień taktykę. Yy, własna. Yy, obrona wysoko, czyli już będzie podchodzić to pod agresję. Role zawodników. Sadio Mane. Schodzący napastnik. Hernandez. Wahadłowy. Renard. Stoperka. Fernandez. Fałszywy boczny. Rozgrywający obrońca. I Marco Asensio. Po prostu boczny pomocnik. I Benzema jeszcze. A spróbuję tym składem zagrać. Fałszywa dziewiątka. Zapisuj. Spróbuję może tym składem zagrać. trzydzieści jeden punktów zgrania na trzydzieści trzy możliwe. Otworzę paczuszkę może jakąś, bo mam jakieś paczuszki. Tylko takie, które jest warto. No dobra, to otworzymy. I czy będzie C? Gruzja, Bundesliga, Bayern Leverkusen. Wow! Jak się to czyta? Saka? Saka. Saka. Dobra. O! Jaki ładny stadion. I to jest paczka wymienna. Mogę sprzedać te. To ja taki stadion chcę. Yy, tego sprzedamy szybko. Wow, ładne stroje. Tifo sprzedamy szybko. Ten ile jest wart? Porównaj cenę. sześć tysięcy jest wart gość. pięć tysięcy. Sprzedam go za czwórkę. Żeby szybko. cztery czterysta. Lamine Yamal szybko. Fioletowy kolor siatki. Mam taki, mam takie coś. Yy, stroje ładne. Liga Menedżera sprzedaj. Resztę wysyłam do klubu. To jest za yy, te, za Squad Battles. To też chyba wymienna paczuszka. Czy mogę ich sprzedać? Yy, nie, nie mogę. A nie.
Mogę, za dwieście monet to posprzedaję ich. Wow! Jaka ładna piłka z UEFA Champions League. Ta też Puma ładna. Na, zamieniamy te... Y, Aston Villa, ładne stroje. Y, je za czterysta byśmy mogli sprzedać. tysiąc siedemset monet leci to the my pocket. Mm, siedmiu rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. Kobitka jakaś bramkarka. Olympique Lyon. <coughs> Wow! osiemdziesiąt osiem! <coughs> Czyli ja to do foderu mogę dać. Będę mógł to mieć na, na przyszłość, na przepalenie. To jest, to jest już paczka niewymienna. Magazyn duplikatów uzupełniony. Yy, pięciu rzadkich, tu nic nie poleci. Yy, jejku, mam tych paczek trochę, nie? Dobra, otwieramy te paczki, jej. Ekrany, środkowy obrońca, Włoszech, yy, Serie A, A S Roma, Mancini. Czy to wymienna? Tak, wymienna. Za pięćset monet. Za pięćset monet każdy. dwa tysiące osiemset to my pocket. Dobra, otwieramy to wszystko chyba. Poprzewijam może to, żeby to, bo nie chce mi się czekać. Lacazette. Eee, to już są karty niewymienne. Odbierz nowe karty. Nie mogę dodać do magazynu, już mam pewnie. Za zero monet z Quixel. Eee, kolejna paczka. Poprzewijam to, bo która najprawdopodobniej nic nie będzie ciekawego. Tych do klubu daję, tego sprzedaję za darmo. sto duplikatów mam już, y, także magazyn jest pełny, przepełniony. Paczka z żetonem draft to mnie nie interesuje, bo draft, nie lubię grać draftów, szczerze. Są tam nagrody jakieś, y, i tak dalej, ale no ja nie lubię grać, y, tymi przekokszonymi kartami, jak nie mam ich, y, Borussia Dortmund, jak nie mam ich mm, na stanie, bym tak powiedział. Y, tak samo nie lubię wypożyczonych graczy często mm, używać tu w trybie Ri-, Rivals, bo, y, raz próbowałem do Mistrzostw F U T się dostać, to mi się nie udało. Ym, po prostu muszę jeszcze troszeczkę poćwiczyć. Espaniola, prawy obrońca, y, to jest, y, za darmo, tak? Sprzedajemy niewymienne karty.
Yy. Dobra, otwieramy. Paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Kobietka. S P D, tak? Czy S P O? Yy, tak. I to za darmo. sto duplikatów mam, proszę Państwa. sto kart, które już się powtórzyły, czyli mam je dwukrotnie. Dwóch rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. Pope! Oj, Laporte! Laporte byłby spoko tu, bo też y, Emiraty Arabskie. Pope y, na napad. Są, mm, Pope to jest już mocarna karta, jeżeli chodzi o e, wyzwania budowania składu. Będę mógł z nią wiązać jakąś, jakąkolwiek przyszłość. osiemdziesiąt trzy, dwie karty. Wow! Nie! Martin Odegaard! No to ładnie. Odegaarda trafiłem niewymiennego. Na ławkę rezerwowych jak najbardziej. Albo właśnie jako foder. No. Już długo trwa ten odcinek. Jeżeli was nudzi, no to proszę wyłączyć. Jeżeli, nie wiem, męczysz się oglądając ten materiał, ale jeszcze może mam pomysł, rozbiję to chyba na dwa odcinki i, i później zagram ten Carvajal! Wow, na prawą obronę Carvajal. Przecież on wjedzie do pierwszego składu. A ile on kosztuje? No mało, cztery tysiące siedemset, ale ym, to właśnie dzięki temu panu wygrano Ligę Mistrzów Carlo Ancelotti y, w ubiegłym sezonie, tak? Ym, I przyda mi się, jak najbardziej mi się przyda. Wrzucę to jako odcinek pack opening i spróbujemy zagrać tym składem, tym, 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 wiecie jakim. To nie szedł Ake, czy to kobitka jakaś? Ake, oczywiście Ake. Za zero monet. Trochę tych paczek tu jest. Trzech rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Tu jakaś piłkarka już idzie. Zmierza. No dobra. Pełnym ten magazyn. Mm, przykro. Już ostatnie paczuszki. Trzech rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt plus. Marquinhos, no znów e, trafiam go. Okej. E, trzech rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Tu już coś może polecieć. Napastnik, Portugalia, Premier League.
Liverpool. Diogo Jota. Diogo Jota. Nie mam chyba Joty. Christensen. Jo-, Joty nie mam. Diogo Joty. Yy, ktoś mi sprzedał się na rynku za cztery tysiące. Kogoś wystawiłem. Już nie pamiętam za bardzo kogo. I ostatnia paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus. Co to za zawodniczka? Galton i Henry. Dobrze. I chyba tu miałem coś z karnetu jeszcze, czy nie? Paczka z żetonem draft to wiadomo, to od bloku już mam chyba sześć takich draftów, czyli piętnaście tysięcy monet za każdy. Tu coś mamy do odebrania. Tu coś mamy. Yy, jeden z czterech zło-, rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt plus. Jedna z czterech można wybrać, tak? Ujawnij wszystkie karty. Paketka. Szkoda, że nie Mbappe. No dobra. <laughs> Co rok łudzę się, że trafię tego Mbappe. Gold Rare. Mm. Transfery. Z zadań coś może powinienem dostać. A, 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 a. Mm, transfery. Lista. Y, no dobra, sprzedany. Mm, na razie kończę ten odcinek i w osobnym odcinku szlugę idę sobie zakurzyć cygaretę. I w kolejnym odcinku z-, zagram już sobie spotkanie. dwadzieścia trzy minuty to trwało. Dobra, y, pozdrawiam, y, Siemson.